Witam wszystkich ponownie. Dawno mnie nie było. A tam sprawy życiowe, praca, inne pierdoły. Nieistotne. Ale już chwilę chodzę, nie wiem, z pół godziny. Kuleczka fajna muszkietowa. Boratynkę umyję w domu. Ładna. Przyzieleniała, może coś będzie widać. Ale jest jeszcze jakiś moniak. Zaraz zobaczę, co to będzie. Kopiejka jakaś. No, jak zwykle. Poczekajcie chwilę, przemyję to. Zobaczymy, co to jest. Dobra, już widzę. Dwie kopiejki. Umyję w domu, wstawię fotki na końcu filmiku. Teraz nie będę siedział tu w polu i czyścił, bo no niepewna pogoda jest, bo to chmury są. A jeden dzień, kurde, po nockach wolnego mam, to trzeba skorzystać, bo jutro już z powrotem ma lać. Lecę, zobaczymy, co będzie w następnym dołeczku. Do zobaczenia. Słuchajcie, tak chodzę, chodzę. Wpadają ładne kuleczki, te muszkietowe, kurcze, ale na to wygląda, że to pole nie jest tak przechodzone. Ale miałem sygnał, kopię, kopię i taką dziurę wykopałem. Czekajcie, jest. Nie wiem, co to jest. Zaraz będę kopał dalej. Ale coraz mocniejszy sygnał. Nie wiem, nie mam pojęcia. Może hełm. Ma taki rant. Czekajcie, gdzie mam nóż? Wszystko możliwe, że znalazłem hełm. Nie. Coś tu odstaje.
Ale zobaczcie, jakie to jest, kurde, duże. Pokopa trochę jeszcze. Zobaczymy. Ty, to zaraz schodzi tam w dół. Takie. O kurde, jakie to jest duże. Ciekawe, co to. Ale przy hełmach było coś takiego? Chyba nie. Ale mam zajawkę. O kurde. Nie wziąłem statywu, cholera. Dosyć to szerokie. Co? Ciekawe, jak to głęboko idzie. O kurde. Wiecie co, ja to rozkopię bardziej. I zobaczymy, co to może być. Puste w środku. Ale nie ma szans, żebym to nawet ruszył. Odkopę to jeszcze i zobaczę. Zaraz pokażę wam. Słuchajcie, mam to. Nie do wiary. Zobaczcie, jaką dziurę wyryłem. Z 80 cm. Kurde, nie widać. Ale zobaczcie, co pięknego wykopałem. Taki dzban. Jedno ucho urwane. Piękny dzban. Ja nie mogę. Pusty. Nie ma nic w środku. <laughs> Kurde, emaliowany w środku. Nie, emaliowany, nie wiem, co to jest. Jak ja go zabiorę? A zabiorę go na pewno. Piękny, zobaczcie, moja stopa. Jaki on jest wielki. Ja pierniczę, tak głęboko.
Zobaczcie. TIANXUN wchodzi prawie, no ma jeszcze 30 cm po przyrząd. Słońce świeci, nie będzie widać. Ale piękny. Chodzę, chodzę po tym dzbanku. Cały czas mi wpadają te łuski, nie łuski, tylko to znaczy te kulki muszkietowe. Ale zobaczcie, co mi teraz spadło. Co to jest? Ja pierdzielę. Jakiś nit. Albo spinka. Piękny. Czekajcie, troszkę przetrę. Skupi. Coś nie chce skupić, cholera. Ale rewelka. A stare. Piękne fanty tu wchodzą, kurde. Dobra, będę mył w domu. Na końcu filmu powstawiam fotki. Okucie ma jakieś ozdobne od czegoś, nie mam pojęcia. Czekajcie, schowam się za słońcem. Też nie będzie widać. Dobra. Lecę dalej, zobaczymy. Super dzień, kurde, jestem krótko, bo będę ze 3 godzinki tylko. Ale coś pięknego. Pole obrobione, jest gdzie chodzić, ale co z tego, jak od jutra znowu malać. Szkoda. Dobra, zmykam. Zobaczymy się przy następnym dołeczku. Idę taką górką, spłukuję różne rzeczy i coś mi tu wpadło. Co to jest?
Guzik jakiś chyba. Nie. Jest jakaś wypustka. Kurde, słońce świeci. Nie wiem, co to wychodzi w telefonie. Ale przemyję to. Zaraz zobaczymy. Poczekajcie chwilę. Nie wiem, czy nie to denko od fajki. Coś tam napisane jest, zobaczę w domu. Jakieś wypustki są. Tutaj jakby była z tej strony zatyczka. I zobaczę, umyję to, może coś lepiej będzie widać w domu. No i proszę, taka dziurka i jakiś stary młotek. Na pewno stary, bo nie typowo cięty, bo teraz są inne. Gdzieś tu jeszcze widziałem oznaczenie. Jakby mokry, ale nie widać teraz podcech. Dobra, lecę dalej. Przelecę jeszcze tu, zobaczę. I idę tam w górę. Do następnego. Powiem wam, kopię, kopię, co chwileczkę, kurde. Dosłownie co kawałek sygnały. Ale jest jakaś krągłość kolejna. Jakaś wypustka jest. O, chropowate z drugiej strony, to chyba nie będzie monetka. Ewentualnie coś przypalonego. Zaraz to podmyję troszeczkę. To wam pokażę. Bardzo dużo sygnałów tutaj jest. Różne dziwne fanty wpadają. Dosłownie co parę kroków. Dobra, przemyję to i zobaczymy. Już widzę, jest to nasza polska monetka. Pewnie jakieś stare 2 albo 5 złotych. Orzełka widać. Zmykam dalej. Nie wiem, kiedy dojdę, jak będzie tyle fantów, to nie wiem, kiedy dojdę tam do samej góry. Dobra, zasypię tam te dołki i zmykam dalej, do następnego. Dobra, wracam pomału w kierunku domu i widzę jakąś boratynkę.
Pewnie. O, coś się pokazuje. Coś się pokazuje. Przemyję w domu, to zobaczymy. Jest, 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 jest. Jest moniaczek, ładnie się pokazał. Co to jest? O, widzę, że kopiejeczki. Kopiejeczki. Ups, uciekło. Poczekajcie chwilkę. Przeczyszczę troszkę, to zobaczymy, co to wpadło. Kurczę, cały czas się nagrywało, ale ja to wytnę. Jakaś jedna kopiejeczka chyba. Przemyję w domciu, to zobaczymy może jakąś datę. Coś się dzieje, coś się dzieje. Lecę teraz tam. Później muszę przejść tam. Do góry. Tam gdzieś mam ten dzbanek zostawiony. I później na dół, na dół, na dół, na dół. Myślę, że jeszcze z półtorej godziny chodzenia mam. Także gdzieś tam się zobaczymy po drodze. Do następnego. Popatrzcie, może przeszedłem 10 metrów. Grzebnąłem praktycznie na wierzchu. Znowu jakaś monetka wyskoczyła. Tym razem coś mniejszego. Zaraz przeczyszczę troszkę, to zobaczymy. Kurde, powiem wam. Jest mega strzał. O kurde, pobrudziłem znowu. 10 groszy. Ja cię nie skupi znowu. Co jest z tym telefonem? 10 groszy naszych, 1840 rok. Ale piękne.
Jest. 1840, piękny. Zobaczcie sami. Nie ma jego teraz z drugiej strony. Tylko nie wiem, z czego on jest, bo ciężki, no aluminiowy za ciężki. Umyję w domciu. Wstawię później fotkę. Ale ładny, jeszcze nie mam takiego. Dobra. Zmykam dalej, bo kawał drogi przede mną. Do zobaczenia. Dobra, wracam pomału. I mamy jakąś malutką krągłość. Cieniutkie. O proszę, medalik. Mamy dewocjonalia. Tak przy okazji tego, co lubi. Mustafa Gold, pozdrawiam serdecznie. Ale malutki. Poczekajcie chwilkę, przeczyszczę, zobaczymy. Może coś wyjdzie. Wiecie co? Wychodzą ładne rzeczy. Nie będę teraz tego tarł. Niech to się na spokojnie odmoczy w domciu. I zobaczę, co to jest. O, teraz ładnie widać. A z drugiej strony jest patynka. No nic, zostawię to. Odmoczy się to. Pokażę wam na fotkach. No tu ładnie widać Matkę Boską jakąś. Dobra, zmykam dalej. Może coś jeszcze wpadnie. Do zobaczenia. Ale się dzisiaj farci. Kurde, gdzie on jest? Jest następny moniaczek. Co to jest? Poczekajcie chwilkę, wyczyszczę. Ale komarów, kurde, koło tej kukurydzy. O, z tej strony chyba dojechany. Zobaczymy z drugiej strony, co tam będzie widać. Poczekajcie chwilkę.
No niestety muszę go odmoczyć. Z tej strony widać coś, a z tej strony destrukt totalny. Dzban niosę cały czas ze sobą. <laughs> Wezmę go, bo mi szkoda, kurde, piękny jest. Na pewno stary. Dobra, zmykam dalej. No i proszę. Jest guziczek. W domu go umyję. Wstawię fotkę. Kurde. Koszmar z tymi komarami. O, na nosie mi usiadł. Dobra, schowam go i lecę dalej, bo nie chcę stać w miejscu. Zaraz tu taka przecinka leśna jest i niby w słońcu jestem, a podlatują do mnie jak cholera. Lecę dalej. Do następnego. Kurde, jeszcze na sam koniec jakaś krągłość wyskoczyła. Miałem jechać wcześniej, ale cały czas coś wpada. Adrenalinka, te sprawy. Muszę przemyć. Nie dają mi spokoju i kurczę, żeby jutro była pogoda, to bym tu przyjechał. Zobaczymy, co będzie. Zaraz to przemyję, poczekajcie chwilkę. Jakaś dwudziesteczka się pokazuje. Chyba nasza. Nie, tu umyję w domciu lepiej, to może coś będzie widać. Jeszcze pochodzę chwilę tutaj. Tam już do góry nie będę szedł, bo zmęczony jestem. Pochodzę chwilkę i zobaczymy. Jak nie, to zrobię malutkie podsumowanko i do domu. No to zrobię teraz krótkie podsumowanko. Miałem wyjść na 3 godziny, a kurde, nałaziłem się prawie 6. <laughs> No tak jak widać, no trochę łuseczek wpadło. Tak mówiłem wcześniej, od 1905 do 1911, dwie jakieś współczesne. Jakiś taki stary gwóźdź. O to jak wam pokazywałem.
Też nie wiem, co to może być. Kurczę, słońce już tak nisko jest. Żółte się zrobiło. Ze sztućców jakieś kawałeczki. Kulki muszkietowe, szrapnelowe. No i monetek dzisiaj dosyć. Trzy boratynki. To do identyfikacji. Kopiejka. Tu druga kopiejka, jakieś różne te kopiejki. Tu jakiś z polskim orzełkiem. Tu jest tych 10 groszy jeszcze chyba nie widziałem. Medalik jakiś. Guziol. Też do wyczyszczenia. Tu jeszcze jest jakaś monetka. To chyba ten cybuch od fajki. Dobra, zrobię jeszcze dogrywkę, bo mi telefon padł, ale teraz sobie wziąłem powerbanka. No i tak chyba na tym skończyłem. To jest bardzo ciekawe. No teraz już nie będzie tak ładnie widać. O, coś takiego. Moje może coś będzie widać. Tak. No i ten dzban. Kurde, wielki. 80 cm jak nic było. O, jeszcze śmieć. Szkoda, że ma to drugie ucho urwane. Postaram się go trochę przeczyścić. Żeliwo chyba. Ciężki. Albo nie żeliwo, nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, ja zobaczę, ja go przeczyszczę trochę. No i oczywiście wszystko wykopałem dzisiaj Tianxunem. No i na tyle, no. Piękny dzionek. Ja jestem bardzo zadowolony, odpocząłem. W sumie po trzech nockach jestem, ale wyrwałem się, bo już byłem stęskniony tych wykopek. Dobra, nie będę zanudzał was wszystkich. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Dziękuję za oglądnięcie filmiku. Zapraszam na następny. Nie wiem, jak z tą pogodą będzie, ale Jak będzie pogoda jutro, to na pewno tutaj wrócę jeszcze, bo jest fajna miejscóweczka. Coś się dzieje. Dawno tyle fantów nie wpadło. Pozdrawiam wszystkich. Hej.